Witaj, mam na imię Eryka. Dziś przygotowałam dla Ciebie medytację wdzięczności. Ta praktyka pomoże Ci prawdziwie docenić to, co masz i jaki jesteś. Poczujesz głęboką radość i poczucie dostatku. Jeśli często odczuwasz stres, dokucza Ci poczucie lęku, czy też czasami tracisz poczucie sensu swoich działań, ta medytacja pozwoli uwolnić Ci się od tych emocji. Znajdź dla siebie wygodną pozycję. Pamiętaj, aby rozluźnić całe ciało. Tą medytację możesz również wykonywać w miejscu publicznym. Najważniejszy jest Twój komfort. Gdy poczujesz, że jesteś gotowa, gotowy, spróbuj skupić swoją uwagę na przestrzeni między brwiami. Poczujesz delikatne mrowienie całego ciała. Staraj się w miarę możliwości być tu i teraz. Nie odbiegaj myślami, ale skieruj swoją uwagę do wnętrza. Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz. Wdech i wydech. Powoli, głęboko i swobodnie. A teraz zapraszam Cię na podróż wdzięczności. Zapewne jest w Twoim życiu osoba, której wiele zawdzięczasz. Wyobraź ją sobie. Może być to ktoś bliski, rodzina, przyjaciele, a może nawet osoba, która czule się do Ciebie dziś uśmiechnęła. Pomogła Ci w potrzebie, podniosła szalik czy otworzyła drzwi. Wyobraź ją sobie.
Co teraz czujesz? Spokój? Bezpieczeństwo? A może nawet radość? Może twoje usta delikatnie układają się w uśmiech. To jest właśnie wdzięczność. Podziękuj tej osobie, wysyłając jej same dobre intencje oraz twoje wsparcie. A teraz weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Przywołaj teraz w myślach rzecz materialną, która cię otacza w tym właśnie momencie. Może to jest wygodne krzesło, miękki dywan, laptop, komórka, z której wydobywa się twoja medytacja. Co teraz czujesz? Czy jesteś za to wdzięczny, wdzięczna? Czy czujesz, jakie to szczęście posiadać tyle rzeczy materialnych? Jakie to szczęście pośród nich wybierać? A może teraz powoli zaczynasz rozumieć, że nie są one aż tak niezbędne. Jednak mimo to są w Twoim posiadaniu. Podziękuj teraz osobie, dzięki której masz tą rzecz. Może jest to prezent od cioci, może był to przedmiot zakupiony w sklepie. Podziękuj wówczas sprzedawcy. A może wykonałaś, wykonałeś ten przedmiot sama, sam. Wówczas kto cię tego nauczył?
Podziękuj tej osobie, wysyłając jej wszystko, co najlepsze. Znów weź głęboki wdech i wydech. Spokojnie powtórz tą czynność. Wdech i wydech. A teraz podziękuj sobie za to, jaka i jaki jesteś. Pozwól, że ułatwię Ci to zadanie. Dziękuję Ci za to, że mnie słuchasz, za to, że ze mną medytujesz, za to, że chcesz się rozwijać duchowo. Dziękuję Ci za to, że poszukujesz spokoju i walczysz o swoją wewnętrzną siłę. Dziękuję Ci za to. Przede wszystkim dziękuję Ci za to, że jesteś. Dzięki Tobie wiem, że to, co robię, ma sens. Czuję się potrzebna i doceniona. Jestem Ci za to wdzięczna. Co teraz czujesz? Czy czujesz szczęście? Czy czujesz moją wdzięczność? Weź głęboki wdech i wydech. Uwolnij się od spięcia. Rozluźnij całe swoje ciało. Znów weź głęboki wdech i wydech. Wiem, że czasem trudno jest znaleźć osobę, rzecz materialną czy własną cechę, za którą czujesz wdzięczność. Jednak pamiętaj, że Twoje istnienie jest najlepszym powodem do wdzięczności.
Ponadto to, że oddychasz, to, że słyszysz, to, że widzisz, to, że smakujesz i przede wszystkim czujesz. Masz wówczas wszystko, co umożliwia Ci szczęśliwe życie. Zapewne wiesz, że wszystko jest w Twoich rękach. Na początek zacznij od praktyki wdzięczności. Każdego dnia postaraj się znaleźć co najmniej 3 rzeczy, za które odczuwasz wdzięczność. Z biegiem czasu poczujesz, że tych rzeczy jest o wiele więcej. Nawet podczas trudnych chwil staraj się odnaleźć pozytywy. Wówczas zrozumiesz, że wdzięczność nie jest tylko chwilowym stanem. Poczujesz, że to Ty jesteś wdzięcznością. A teraz powoli wróć do swojego ciała. Delikatnie porusz palcami stóp i rąk. Otwórz oczy i uśmiechnij się do siebie. Podziękuj sobie za tą praktykę. Pamiętaj, że zawsze możesz wracać do tej medytacji. Daj mi koniecznie znać, czy filmik Ci się podobał. W razie pytań napisz do mnie śmiało. Zapraszam Cię również na mój profil na Instagramie Yoga with Eryka. Czekam na Ciebie i do zobaczenia.